Szczęść Boże, cześć, mamy czwartek, czwartek w oktawie Wielkanocy. To znaczy, że każdy dzień do najbliższej niedzieli dla nas tak naprawdę jest niedzielą. Cały czas trwamy w niedzieli Zmartwychwstania, tak jakby kartki na kalendarzu się nie przewijały, jakby dni nie mijały, jakby cały czas była niedziela. I rzeczywiście dzisiejsza Ewangelia to jest Ewangelia, która nam opowiada o wieczorze niedzieli Zmartwychwstania. Jezus przychodzi wreszcie do swoich uczniów, do uczniów, którzy nie wiedzą jeszcze, co się z nim stało. Owszem, słyszeli już, że spotkała go Maria Magdalena, teraz przybiegło tych dwóch, którzy go spotkali w drodze do Emaus, opowiadają o tym, że go spotkali, że go widzieli, że to rzeczywiście on, ale ci uczniowie zamknięci w wieczerniku cały czas mają wątpliwości i wreszcie przychodzi do nich Jezus. Co robi? Po pierwsze, pokazuje im swoje rany. Pokazuje im swoje przebite ręce, przebite nogi i mówi: pokój wam. O co tutaj chodzi? Po co oni mają zobaczyć jego pokaleczone gwoździami ręce i nogi? Po pierwsze, żeby mieli pewność, że to rzeczywiście On, że nie widzą ducha, że im się wspólnie coś nie przywidziało, że to jest rzeczywiście ten sam Jezus, który był przybity do krzyża. Ale kiedy widzą jego rany, to razem z tym przypominają sobie, że przecież obiecywali mu wcześniej, że jeśli go coś złego spotka, to oni z nim będą. I wiedzą, że go zawiedli, że nie było ich przy nim wtedy, kiedy jemu wbijano w ręce i w nogi gwoździe na krzyżu. I dlatego to jest takie ważne, że Jezus im pokazuje te rany i mówi jednocześnie: pokój wam. Przychodzę do was, żeby wam powiedzieć, że was kocham. Przychodzę do was, żeby wam powiedzieć, że nic się nie zmieniło. Zawiedliście mnie, nie było was przy mnie wtedy, kiedy wbijano mi gwoździe w ręce i nogi, ale ja was nadal kocham, mnie nadal na was zależy. To jest pierwsza rzecz, którą muszą usłyszeć uczniowie. To jest to, co my słyszymy za każdym razem w konfesjonale. Przychodzimy do Jezusa i mówimy o naszych grzechach, o tych wszystkich, w cudzysłowie, gwoździach, które wbiliśmy Mu w ręce i nogi, o tych wszystkich momentach, kiedy Go zawiedliśmy. A Jezus nam mówi: pokój wam, pokój Tobie, kocham Cię, nic się nie zmieniło. Zobacz, przychodzę do Ciebie mimo tego wszystkiego, bo mi na Tobie zależy. Drugi ważny moment to jest ten moment, kiedy Jezus prosi: dajcie mi coś do jedzenia. Zjedzmy coś razem. Wtedy się przekonacie, że to rzeczywiście ja, że to nie żaden duch, bo duchy nie jedzą, a ja chcę z wami zjeść posiłek. I znów, po pierwsze, to jest taki element, żeby ich po prostu przekonać, że nie jest duchem.
Ale tam jest też druga znowu ważna rzecz. Jezus chce usiąść z nimi przy stole. Chce spędzić z nimi czas. W Biblii siadanie z kimś przy stole, jedzenie wspólnie posiłku jest zawsze znakiem pewnej bliskości. Jezus bardzo często siadał z uczniami przy stole, bardzo często też używał właśnie tego obrazu uczty, żeby opowiedzieć im o tym, jak będzie wyglądało niebo. Niebo to miejsce, gdzie wszyscy razem siedzą przy stole, gdzie wspólnie ucztują, gdzie wspólnie spędzają czas, gdzie są we wspólnocie, gdzie się dobrze ze sobą czują. Jezus pokazuje, właśnie zmartwychwstały Jezus pokazuje swoim uczniom, jak ważny jest ten stół, przy którym można się z Nim spotkać. I to jest Eucharystia, czyli msza święta, na którą przychodzimy. To jest ten stół, do którego Jezus nas zaprasza. Wreszcie trzecia rzecz. Jezus im wyjaśnia, że to wszystko, co się stało, czyli Jego aresztowanie, Jego męka, śmierć, pogrzeb w grobie, że to wszystko nie wydarzyło się przypadkiem. To wszystko nie stało się dlatego, że On miał pecha i że coś mu nie wyszło, ale tak miało być. Jezus im mówi, zobaczcie, o tym mówiły pisma Starego Testamentu. Ja wam o tym tyle razy mówiłem, że tak miało być. Nic mi się nie wymknęło spod kontroli. I to jest też dla nas ważne słowo, ważny fragment tej Ewangelii, bo nam nieraz w życiu się wydaje, że Panu Bogu to się chyba świat wymknął spod kontroli. Panu Bogu to chyba moje życie się wymknęło spod kontroli. Bo mnie na tylu rzeczach zależy, o tyle rzeczy Go proszę i wygląda na to, że Pan Bóg nic nie robi. Jezus przekonuje uczniów i przekonuje nas dzisiaj w tej Ewangelii, mam wszystko pod kontrolą. Nawet jeśli dzieją się rzeczy trudne, nawet jeśli w twoim życiu dzieją się rzeczy, których nie potrafisz zrozumieć, nie potrafisz się na nie zgodzić, są dla ciebie bolesne, mnie nic nie wymknęło się spod kontroli. Przychodzę do ciebie, żeby ci powiedzieć: pokój tobie. Nie zostawiłem cię, nie opuściłem cię. I tu moglibyśmy skończyć, ale chcę wam jeszcze o czymś powiedzieć. Pamiętacie może taką postać, <clears throat> jaką jest święty Antoni? Modlimy się do niego czasem, kiedy nam się coś zgubi. Uważamy go za patrona od rzeczy zgubionych, który pomaga je znaleźć. Święty Antoni często jest przedstawiany z księgą i z dzieciątkiem Jezus na rękach, w takim brązowym franciszkańskim habicie. Dlatego z księgą, że święty Antoni czytał bardzo dużo Biblii, bardzo też wiele razy ją komentował, mówił kazania, pisał różne teksty wyjaśniające Biblię i on przepięknie komentuje właśnie ten dzisiejszy fragment. Komentuje go, odwołując się do takiego fragmentu w księdze proroka Izajasza, gdzie Izrael, lud wybrany, skarży się, że Bóg o nim zapomniał. Izrael mówi: Pan mnie opuścił, Pan mnie zapomniał, nie obchodzę Boga zupełnie. I Bóg przez proroka Izajasza odpowiada Izraelowi: Nie może matka zapomnieć o swoim dziecku. A nawet gdyby ona zapomniała, to ja o tobie nie zapomnę, bo wyryłem cię na obu mych dłoniach. I Antoni, kiedy komentuje tę dzisiejszą scenę, kiedy Jezus przychodzi i pokazuje uczniom swoje przebite ręce, to mówi: Jezus na rękach nie ma już śladów gwoździ. To nie chodzi o to, że to są ślady po gwoździach. To jest Twoje imię wyryte na rękach Jezusa. On o Tobie nie zapomni, bo wtedy na krzyżu tak naprawdę wyrył sobie Twoje imię, Ciebie wyrył sobie na swoich rękach. Nie zapomni Cię. Za każdym razem, kiedy patrzy na swoją dłoń, widzi Twoje imię. Pamięta o Tobie. Twój Bóg o Tobie pamięta. Także wtedy, kiedy Tobie wydaje się, że zapomniał. Dlatego patrzymy na krzyż przy ołtarzu, w kościele, dlatego mamy krzyże w naszych domach, żeby mieć nieustannie przed oczami te ręce Jezusa, na których jesteśmy wypisani, wyryci, żeby wiedzieć zawsze, w każdym jednym momencie życia, że On o nas pamięta. Bardzo Wam i sobie życzę tego pamiętania o pamięci Boga, o tym, że On o nas nigdy nie zapomina, że Jemu nigdy nie przestaje na nas zależeć. Amen. Szczęść Boże, dobrego czwartku.